Słuchajcie, tak się składa, że coraz bliżej święta, bo dzisiaj już piątek drugiego tygodnia rorat. Więc co? No, dzisiaj kolejna nauka. Zapraszam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia za chwilkę. Szczęść Boże, drogie dzieciaki. My dzisiaj z Pandziochem wersja zimowa.
Hejka wszystkim, ale dzisiaj zimno, nie?
To znaczy, bo ostatnio było kilka dni w sumie ciepło, ale znowu chyba wracają mrozy i my już jesteśmy przygotowani. A to pandy w ogóle, to nie jest tak, że pandom jest zawsze ciepło?
Nie. No jak jest ciepło, to jest nam ciepło, ale jak jest zimno, to zimno.
A, no, to jest taka pandziowa mądrość. Jak jest nam ciepło, to jest nam ciepło, a jak nam jest zimno, to nam jest zimno. No brawo, brawo ty.
Brawo ja!
<laughs> Słuchajcie, ja też mam fajną czapkę, nie wiem czy widać, bo tu powinny być takie wąsy, broda i takie oczy chyba. W każdym razie tam operator kamery niech potwierdzi, czy widać.
Widać, widać.
Widać. Tak, tak, bo tam w ogóle jest operator kamery taki specjalny. No. I pozdrawiam serdecznie Maryśkę, która mi tą czapkę uszyła w ogóle, taką moją znajomą. Nie znasz Maryśki?
No nie znam.
Ale powiem ci, a potem coś powiem. A w ogóle słuchajcie, dzisiaj jest piątek, weekendu początek, dobrze? Piątek, nie? I Pandzioch powoli będziemy, bo do niedzieli jest czas, będziemy w niedzielę chyba rozstrzygać konkurs na twoje imię.
O ja w końcu będę mieć imię, ale super, nie mogę się doczekać.
No, ja też nie mogę, bo pewno kreatywność dzieci jest wielka. Może nagramy taki specjalny odcinek, gdzie ogłosimy, jak masz na imię.
Okej.
Dobra, może się uda. Słuchajcie, no to co? Pandzioszku, pamiętasz wczoraj, o czym żeśmy to wczoraj mówili?
Wczoraj, no mi się przypomina coś, że mówiliśmy o kielichu.
No właśnie, o kielichu i ogarnialiśmy sprzęt tam, co na tym kielichu jest. No na przykład, co pamiętasz, czym kielich jest przykryty?
To kielich jest przykryty welonem.
Już zadrżałem, że pierwszy raz czegoś nie wiesz, to było...
Nie no, ja wiem, no proszę księdza, ja tu buduję napięcie.
No właśnie, jakbyś to nikt nie wiedział. Napięcie. Dobra. Faktycznie, welon to jest część przykrywająca kielich. Jak go odsłonimy, to potem wyciągamy taki duży obrusik, pamiętasz, jak on się nazywa?
Oczywiście, że pamiętam. Nazywa się korporał.
Drogie dzieciaki, chciałbym dzisiaj podczas tego spotkania roratniego pokazać Wam w kościele kilka ważnych miejsc, które no, są bardzo ważne.
I które na pewno też sami nieraz dostrzegaliście, widzieliście w kościele, ale dzisiaj jest okazja, żeby troszeczkę stanąć bliżej i powiedzieć kilka słów. Słuchajcie, niewątpliwie najważniejszym miejscem w kościele jest tabernakulum. Tabernakulum to jest rodzaj takiej złotej skrzyni. Ktoś kiedyś powiedział złotego domku, to też jest fajne określenie. W tej złotej skrzyni pod kluczem w sposób bardzo, bardzo taki bezpieczny, że no właściwie trzeba byłoby się bardzo wysilić, żeby móc tam się jakoś włamać, przechowywany jest Najświętszy Sakrament, czyli w kielichach, złotych kielichach przechowuje się ciało Pana Jezusa, to, które rozdajemy Wam czy Waszym bliskim podczas Komunii Świętej. Zawsze w tabernakulum przechowujemy ten Najświętszy Sakrament głównie po to, że czasami ksiądz na przykład udaje się z Komunią Świętą do chorych. No i chyba to jest takie źródło, taki powód główny, dla którego wymyślono właśnie takie miejsce. Żeby w każdym momencie dnia, o każdej porze ksiądz mógł ciało Pana Jezusa wziąć ze sobą i zawieźć do chorego człowieka, na przykład człowieka, który umiera, odchodzi, aby na końcu jego życia nakarmić go ciałem Pana Jezusa. Nie da się ukryć, że też tabernakulum ma taki wymiar praktyczny, nie? To znaczy, no nigdy nie wiemy, ile osób będzie w kościele na mszy, ile osób będzie przyjmowało Komunię Świętą, więc ksiądz więcej hostii w trakcie mszy konsekruje, no i potem te, które zostają, chowa się do tabernakulum i rozdaje się podczas następnej mszy świętej. Jeśli już mówimy o tabernakulum, to skąd wiemy, że w tabernakulum akurat jest Najświętszy Sakrament? Może się zdarzyć, że go zabraknie, że go nie będzie. O tym informuje nas tak zwana wieczna lampka, czyli to jest takie czerwone światełko, które gdzieś znajduje się w pobliżu tabernakulum. No niekoniecznie musi być czerwone, ale no z reguły chyba czerwone. I ta lampka, to światełko świeci się w kościele cały dzień, całą noc, zawsze przypominając o tym, że w tabernakulum jest Najświętszy Sakrament. Bardzo ważnymi miejscami w kościele jest również ołtarz i ambona, ale o ołtarzu i ambonie mówiliśmy sobie przy okazji omawiania mszału i lekcjonarza, więc teraz chciałbym Was zaprosić w kolejne ważne miejsce, w którym być może większość z Was przyjęła swój chrzest, o czym nie pamiętacie, bo byliście małymi bobasami. Ale to miejsce to jest chrzcielnica, czyli taki zbiornik, <laughs> taka, nie wiem jak to nazwać, kamienna misa, w której znajduje się woda święcona. Woda, którą uroczyście święci się w tak zwaną liturgię, podczas liturgii paschalnej, w Wigilię Paschalną, czyli w noc z Wielkiej Soboty na niedzielę Zmartwychwstania.
W tym miejscu odbywa się chrzest dzieci. Zdejmuje się tą pokrywę, tam w środku znajduje się woda święcona i nad tą chrzcielnicą dokonuje się chrzest, czyli polanie główki dziecka wodą święconą. Więc można powiedzieć, że to jest bardzo ważne miejsce w kościele, dlatego że w tym miejscu wszyscy ludzie, wszystkie dzieci stają się chrześcijanami, stają się dziećmi Bożymi. Słuchajcie, zawsze obok chrzcielnicy znajduje się też taka charakterystyczna, duża świeca, najczęściej właśnie w takim kolorze, nie wiem jak to powiedzieć, takim ciemnym żółtym, lekko brązowym. Ta duża świeca to jest paschał. Paschał, podobnie jak chrzcielnica, odgrywa bardzo ważną rolę podczas Wigilii Paschalnej, dlatego że właśnie podczas tej liturgii też święci się paschał i uroczyście się go zapala po raz pierwszy. To jest świeca, która symbolizuje Pana Jezusa zmartwychwstałego, zwycięskiego. Ona ma taki charakterystyczny kolor, dlatego że według tradycji jest wykonana z pszczelego wosku. Wiecie, jak wygląda chociażby miód, więc jakby jest to bardzo podobny kolor. Gdybyście popatrzyli też na paschał, to zobaczycie, że on na środku, może przejdę sobie z drugiej strony, że on na środku ma krzyż, w środku jest baranek, symbol Pana Jezusa zmartwychwstałego. Na górze jest literka alfa, pierwsza literka alfabetu, która mówi o początku alfabetu greckiego. Na dole omega, czyli ostatnia litera tego alfabetu, która mówi o tym, że Pan Jezus jest pierwszy i ostatni. I na krzyżu mamy zawsze napisany rok, w którym dokonuje się poświęcenie tego paschału, w którym jest ta Wigilia Paschalna. I na krzyżu znajduje się pięć takich, nie wiem jak to nazwać, nie pięć, tylko no pięć gwoździ, nazywa się to fachowo grona, które symbolizują pięć ran Pana Jezusa, które On miał na krzyżu. Więc chrzcielnica i paschał, bardzo ważne miejsce w naszym kościele. Jeszcze jednym bardzo ważnym miejscem, które chciałbym Wam pokazać, jest oczywiście konfesjonał, czyli taki mebel w kościele, który służy do sprawowania sakramentu spowiedzi. Tak się zdaje, że dużo nas ogląda dzieci, które dopiero przygotowują się do pierwszej komunii, więc nie jest jeszcze do końca Wam tak bardzo znane to miejsce, ale już niedługo będziemy się z nim oswajać. Bardzo ważne miejsce w kościele, dlatego że tutaj przychodzą ludzie, aby wyznawać swoje grzechy i tutaj otrzymują Boże miłosierdzie, przebaczenie swoich grzechów. W tym konfesjonale siada ksiądz, Ubiera stułę koloru fioletowego i z obu stron na zmianę podchodzą ludzie, aby wyznać swoje grzechy i otrzymać kapłańskie rozgrzeszenie. Konfesjonał nie jest wcale takim starym wynalazkiem, bo jak dobrze pamiętam, to XV wiek czy XVI. Święty Karol Boromeusz najprawdopodobniej był autorem pierwszego konfesjonału. Konfesjonał zazwyczaj jest tak zbudowany też, żeby zapewnić ludziom pewną taką intymność, nie? Że są kratki pokryte folią, żeby też ludzie mieli taki komfort, że ich nie widać. I rzeczywiście, kiedy się spowiada, to najczęściej nie widzimy, kto do nas przychodzi. To też pozwala na taką właśnie trochę anonimowość ludzi, którzy jak to bywa w życiu, potrzebują mieć taką właśnie przestrzeń troszkę takiej intymności. Bardzo ważne miejsce w Kościele i bardzo piękne zarazem, czyli miejsce doświadczenia Bożej miłości. Słuchajcie, no wspólnymi siłami dotarliśmy do końca drugiego tygodnia naszych wspólnych spotkań. Można powiedzieć, że jakoś w połowie nasze serca już przygotowane na spotkanie z Panem Jezusem, przygotowane na Boże Narodzenie. No powoli już się nam będzie udzielała ta atmosfera świąteczna. Dlatego tym bardziej Was zapraszam, żebyśmy spotkali się w przyszłym tygodniu, w poniedziałek i rozpoczęli wspólnie już trzeci tydzień naszych roratnich spotkań. W każdym razie póki co życzę Wam spokojnego weekendu i do zobaczenia.